Oj, dzisiaj same smakołyki.
Kuchnia pana Dzidka.
Sandacz z wody po polsku, czyli nasza rodzima polska ryba.
Lubię zapraszać gości na ryby smażone.
Na masełko wrzucamy odrobinę czosnku, ponieważ z owocami morza dobrze współgra. Wrzucamy mango, ono mięknie, podlewamy cytryną.
Oczy kroimy cieniutko.
Oczywiście.
W tej chwili pani Ania układa listki świeżej rukoli. Mamy tyle wspaniałych ryb naszych polskich, choćby flądrę, turbota, mamy sandacza.
Gotowanie jest sztuką.
Wystarczy olej, sól, ryba, nic więcej.
I wiemy, co jemy, prawda?
Ryba w ogóle bez tłuszczu. Gotuje się w bulionie warzywnym.
Jeszcze więcej dań rybnych.
Tatar z łososia jest to, no tatar w ogóle jest to znana wszystkim potrawa, bo na pewno każdy miał przynajmniej okazję spróbować tatara z wołowiny.
Bazylia, tymianek, koper, szczypior, wszystko co zielone.
Który pięknie komponuje się.
Ja bardziej cenię sobie ryby morskie.
W lekkim ogniu przesmażamy. Ten sos jest tak prykocze.
Tak, bardzo delikatnie.
I na gorąco przystawka z małży świętego Jakuba.
To cudowne stwierdzenie. To cudowne stwierdzenie.
No i rozpoczęło się smażenie dorsza.
Nie bawmy się może tak, jak tutaj mieliśmy jedną z klientek chyba z Rosji, tak? Ona mówiła, że u nas to ciasto, jajco, no, <laughs> no i potem brzuchy takie.
Jajka, tak. Dokładnie, no. Ale
Pyszny, soczysty, do tego bardzo treściwy sos.
Nie, nie musimy jeść, tylko po prostu z rozsądkiem.
2 minuty z jednej, 2 minuty z drugiej. Mięso ma być bardzo jędrne i wtedy
No, pokazywałeś mi, jak tutaj należy badać.
tak.
To jest właściwie królewska ryba, łosoś.
tak, ryba w koronie, czyli łosoś.
Zalaliśmy to śmietaną kremową, dolaliśmy odrobinę whisky. Całość zredukowaliśmy, wyszedł pyszny kremowy sos.
Następnie skrapiamy delikatnie oliwą z oliwek, najlepiej z pierwszego tłoczenia.
Duży talerz, stek jest duży, pyszny, soczysty, do tego bardzo treściwy sos. Sos zielonego pieprzu jest bardzo esencjonalny, także myślę, że da wołowinę jak najbardziej. Wołowina jest z kością, także przy kości samej jest praktycznie prawie surowa i taka być powinna. Jest to bardzo zdrowa kuchnia, grillowany jest stek praktycznie bez żadnego tłuszczu.
Połączyłam to ze śliwką, z jabłkiem i z cebulą, z olejem rzepakowym, ponieważ to się najlepiej, ten olej się najlepiej komponuje do naszego śledzia. <clears throat> I wyszedł niechorski koreczek Neptuna.